Po przeżyciu całego okresu paschalnego, poprzez Wielki Post, potem przez uroczystość Zmartwychwstania Pana Jezusa, poprzez wniebowstąpienie i zesłanie Ducha Świętego, dochodzimy dzisiaj, kiedy Kościół daje nam do rozważenia tajemnicę Trójcy Świętej. Co możemy powiedzieć o Trójcy Świętej? No, Trójca Święta jest tajemnicą. Przede wszystkim możemy powiedzieć tylko tyle, że ta tajemnica tak naprawdę do końca nigdy nie zostanie przez ludzi rozważona, w jakiś sposób rozszyfrowana. Chyba że Pan Bóg w którymś momencie historii zbawienia zechce nam coś więcej objawić na temat Trójcy Świętej. Na razie nam objawił, że jest jeden w trzech osobach, że każda osoba jest odrębna, że każda osoba, Syn Boży, Duch Święty, Bóg Ojciec, są osobne, czyli jest jedna osoba, ale są trzy osoby. Po matematycznemu to się w ogóle nie składa. Nie jest to logiczne, prawda? Ale myślę, że to, co ksiądz Twardowski pisał, i zawsze lubię powtarzać i cytować ten fragment jego wiersza, kiedy ksiądz Twardowski pisze: dogmatów nie rozumiałem w południe, we dnie i w nocy. Wierzę, że wytłumaczysz, kiedy mi zamkniesz oczy. Że dopiero trzeba właściwie czekać na poznanie tajemnicy Trójcy Świętej do momentu, kiedy właściwie Trójca Święta nam się objawi w jakiś sposób. Ale nie do końca tak, bo zobaczcie, przyjmując chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, to co właśnie ta aspersja dzisiaj na pamiątkę tego wydarzenia miała miejsce tutaj zamiast aktu pokutnego, to już jest wchodzenie w życie tajemnicy Trójcy Świętej. Nie tyle mamy myśleć o dogmatach, nie tyle mamy myśleć o osobach, nie tyle mamy myśleć o tym wszystkim, co w jakiś sposób można umysłem zgłębić, ale Trójca Święta to jest tajemnica, w której tu już na ziemi możemy uczestniczyć. Przyjmując chrzest w imię Trójcy Świętej, otwierają nam się bramy Kościoła. Chrystus zaprasza nas do nowego przymierza ze sobą. Cała Trójca nas zaprasza do przymierza, bo przecież chrzest odbywa się właśnie w imię Trójcy Przenajświętszej. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Te słowa każdy z nas kiedyś słyszał nad sobą, będąc małym bądź starszym człowiekiem, przeważnie małym.
I to jest właśnie to zaproszenie do życia Trójcy Świętej. Jesteśmy ochrzczeni w imię Boga Trójjedynego. Każdy nasz dzień jest zaproszeniem do wejścia w tajemnicę, bowiem jeśli zaczynamy dzień od znaku krzyża, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, wchodzimy w tajemnicę Trójcy Świętej. Chcemy, aby tajemnica Trójcy Świętej była obecna w każdej minucie naszego dnia, by wypełniała ten dzień. A kiedy wieczorem mówimy chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, chcemy, by tajemnica Trójcy Świętej była właśnie uwielbiona przez nas. Za opatrzność, za to, że Trójca Święta jest przy nas. Tajemnica Trójcy Świętej, tak jak powiedziałem, nie jest do rozważania takiego teologicznego. Niech zajmują się tym teolodzy, zajmują się od wieków i jedni dochodzą do pewnych prawd, ale wszyscy są zgodni właśnie, że w tej tajemnicy trzeba uczestniczyć poprzez modlitwę, poprzez uwielbienie, poprzez wejście w to, co Trójca Święta nam daje. Moi drodzy, Trójca Święta to jest coś takiego, co w jakiś sposób człowiek jest sobie w stanie trochę wyobrazić. Ja dzisiaj miałem bardzo trudne zadanie przed godziną, bo musiałem dzieciom wytłumaczyć, co to jest Trójca Święta. Nic nie udało się wytłumaczyć dzieciom, ale dałem im pewną wskazówkę, bo ja sobie wyobrażam, że jak są trzy osoby w rodzinie i kochają się, i mają jedność myślenia, jedność działania, i chcą dla siebie dobrze, i chcą dla innych dobrze, których spotykamy, to może to być obraz jakiejś Trójcy Świętej, takiej harmonii między Bogiem, między Synem Bożym a Duchem Świętym. Jedność działania, jedność myślenia, niepodzielność, jedność serc. To jest właśnie jakaś tajemnica Trójcy Świętej, w którą możemy jednak wejść i trochę spróbować sobie wyobrazić, że to jest miłość doskonała między trzema osobami, które właśnie przez tą miłość są w stanie dzielić się tą miłością i użyczać tej miłości innym. Dzisiaj pięknie prefacja mówi o Trójcy Świętej. Pozwolę sobie przeczytać fragment z mszału, bo tutaj wyjaśniamy tajemnicę Trójcy Świętej, tak żeby się nie pomylić i żadnej z osób Bożych niczego nie odjąć. Pozwolę sobie przeczytać. Panie, Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę.
W cokolwiek bowiem dzięki Twemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale, to samo, bez żadnej różnicy myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym. Tak iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Tak dogmatycznie sformułowana jest ta prawda o Trójcy Świętej i wyrażona w tej prefacji, którą będziemy się modlić właśnie podczas tej świętej liturgii. Cokolwiek możemy powiedzieć o Synu, to samo możemy powiedzieć o Ojcu, to samo możemy powiedzieć o Duchu Świętym i równość w majestacie, jedność w istocie. I w to po prostu trzeba nam wierzyć, w tą tajemnicę wchodzić poprzez naszą modlitwę, poprzez nasze uwielbienie. W mszale i we wszystkich modlitwach jest wiele takich momentów, kiedy Trójca Święta nieustannie jest obecna i Trójcę Świętą nieustannie przyzywamy, nieustannie w jakiś sposób ją tutaj wzywamy podczas modlitw eucharystycznych. Wzywamy całą Trójcę Świętą, niepodzielną i równą w majestacie, bo ona uczestniczy także w tej najświętszej ofierze, którą składamy Panu Bogu. Módlmy się, bracia i siostry, byśmy w Trójcy Świętej tajemnicy potrafili uczestniczyć tym życiem właśnie, wchodząc w to, co jest modlitwą, co jest kontemplacją, co jest takim życiem właśnie w tajemnicy Bożej, w codzienności, byśmy potrafili właśnie wieczorem mówić chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. To jest najprostsza modlitwa, którą możemy pochwalić i uwielbić Przenajświętszą Trójcę. Trójcę niepodzielną, Trójcę, która potrafi kochać jednakowo i Trójcę, która jest w jakiś sposób dla nas ideałem takiego życia wewnętrznego, niepodzielonego, nieskłóconego, niezmąconego, ale jest ideałem życia, które po prostu powinno się odwzorowywać w naszym życiu także. Uwielbiajmy Trójcę Świętą za jej niepodzielność, za jej miłość także ku człowiekowi, bo zobaczcie, w całym tym zbawiennym zadaniu, jakie Trójca Święta wykonuje, nieustannie jest obecny człowiek. Trójca Święta nie funkcjonuje sama dla siebie, chociaż jest, prawda, w majestacie wielka, niezmierzona, ale wszystko dzieje się ze względu na nas. Ze względu na to przymierze, które Trójca Święta zawiera z człowiekiem w momencie Chrztu Świętego, jesteśmy zanurzeni w tajemnicy śmierci, zmartwychwstania, ale także w tajemnicy właśnie Trójcy Świętej. Módlmy się, abyśmy nieustannie zgłębiali to, co jest prawdą wiary, na kolanach w modlitwie. Módlmy się, abyśmy nie stracili rozumu, zgłębiając te prawdy, nie chodzili po drogach, w których ciężko jest odnaleźć Boga, bo czasem ludzie błądzą w jakimś błędnym myśleniu. Po to właśnie Kościół Rozważa tajemnicę Trójcy Świętej, tajemnicę Ducha Świętego, tajemnicę Zmartwychwstania. Po to w Kościele mamy teologów, uczonych, abyśmy się posługiwali właśnie tekstami, które pozwalają nam w jakiś sposób wchodzić w te tajemnice, ale nie samemu, bo możemy pobłądzić. Tylko głębokie życie mistyczne, duchowe pozwala wejść właśnie w te wszystkie tajemnice i je odkrywać. Módlmy się, abyśmy my także doświadczali tej tajemnicy w swoim życiu. Amen.